Witamy wszystkich, tak? Przywitaj się.
Welcome. <laughs>
I przedstaw się jeszcze ewentualnie.
No jestem atrament. Jak mnie ktoś nie kojarzy, to ma problem.
<laughs> No i ja mam problem też. <laughs> Bo nie wiem, co tutaj zrobić.
Ty mnie nie kojarzysz. Dobra, spoko, to ja cię może wyłączę.
Ale chodzi mi o to, że teges.
<clears throat> Ale tak?
Że ja kurna nie wiem, co ja teraz mam zrobić. <laughs> Czekaj.
No mnie się pytasz, ja po pierwsze nic nie widzę, po drugie zaraz będę grać, a po trzecie ten durny partii nie chcę jeszcze wyrenderować. Jeszcze ile? Minuta 14. Dobra, co ja już zaczynam gadać.
Czemu tutaj jest jeden tylko guzik? Tutaj były dwa.
Amelia, pójdziesz zamknąć szafę?
Widzicie to znowuż! Tak już zaczęłam nagrywać jak coś.
Ty serio?
Atrament.
Ty już tak szybko?
Tak. No ja pierdzielę, co to znowu ma być. Żeby GLaDOS!
Dobra jesteś.
GLaDOS, powiedz mi ziemniaku, czy ty naprawdę to zrobiłaś?
Might as well, give you the tour.
A nie, skoro ty jesteś tutaj, jeszcze
A co GLaDOS zrobiła?
You'll see some lights
to.
I GLaDOS jest ziemniakiem?
somewhere. Don't know what they do.
Z lewej strony, co z lewej strony jest?
But very scientific.
Z lewej strony nic nie ma.
To your right, something
Ła, dobra, się wszystko rozwala, wszystko się rozwala.
towards. Oh God, no! That's not supposed to be there!
Zgniecie mnie! Zgniecie mnie! O, nie zgniecie mnie.
Here, I'll turn the
Nie
<laughs> Ła!
beam off.
zgniotła cię!
Wait, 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 wait! Oh, no, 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 that's not helpful, that!
Uuu.
To.
Aju.
Zaraz, to
I don't know why I thought that would help.
te, gdy, co?
O mój Boże.
Tak, możesz go zabić. Nie, nie zabijaj go, nie zabijaj Jerego, nie zabijaj Jerego, nie zabijaj go, to on jest słodziutką kuleczką.
No właśnie.
To jest... Aha, mam tu skoczyć. Dobra, skaczemy tu. Teraz... Znowu testy. A myślałam, że jednak nie będzie tych testów. <laughs>
Nie lubią cię.
Tak, GLaDOS jest ziemniakiem. Jeszcze tego nawet nie dodałam na YouTube, bo jeszcze bardzo daleko od tego mam. <laughs> I jeszcze...
Wow.
Ah, you're alive!
Co się? O, żyje się.
Great!
Tak, żyje, kurwa, ty,
Yeah, just getting a test
To kurna, gdzie jest
Jerry głupi.
you and
rozwiązanie tego?
<clears throat>
Nie mogli tego pominąć.
I'm doing it no idea. So, let's see here.
Nie mogli.
Exit, exit, exit. There is no exit.
Li, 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 li. A.
Not a problem. I'll make an exit for your test.
Dobra, to wiem już.
Co ty, Jerry, robisz? Aha, tam jest wyjście, tak? Widzę wyjście. Dobra, tak.
There. Bing. Good. Perfect. On you go. I'll be honest, after you told me to turn that beam off, I thought I had lost you. Went poking around for other test subjects.
Ja widzisz wyjście.
None are there. Everyone's still dead.
Ona widzi wyjście.
I did find something though, reminds me, I've got a big surprise for you.
Trala, la, la, la. Już mi nie wiem, co ze mną się dzieje.
Seriously, look forward to it.
Okej. O, co to?
Ach, ach.
O, co to?
Mnie się pytasz?
Co to? Co to? Ale to nie jest włączone, Jerry. Weź to włącz.
Właśnie, Jerry, włącz to.
A, ja to mam włączyć. Dobra, czyli potrzebuję kolejnej kostki, której nie mam.
Albo i mam. Tylko jak mam ją złapać?
Ja tacie, no, jak ja mam to zrobić? Jak ja mam to zrobić?
Złapię ją, albo ją nie złapię. Jerry, kurna, weź to puść! Masz to puścić, Jerry. Jerry, jesteś zły. Weź to puść. No co za Jerry, no. Jak zwykle robi problemy, no. Ale to sobie zobaczymy, co to działa. Uuu, żel!
Co?
Jak ja kocham żel! Mój żelik kochany. Ale co to daje?
Żel.
Żel dla skner. <laughs>
<laughs> Ta, żel.
Aha, że ja mam teraz przeskoczyć niby.
Jej, jej, mam, wiem jak już to zrobić.
Czekaj, czekaj, czekaj. Niebieski, niebieski portal, niebieski. I potem znowu niebieski, dobra?
I fioletowy.
Cicho! Ja myślę!
Czemu nie miał fioletowych portali ta?
Teraz! Teraz! Dobra, <laughs> udało mi się. <laughs> Teraz będzie pomarańczowy portal. I teraz. Jest fioletowy portal i niebieski, ale to w multi się jak się gra. To wtedy nie.
A jest zielony? O.
Ha, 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 ha. Ale udało mi się.
Z czegoś tak śmiejesz?
<laughs>
<laughs>
Dobra. Teraz, żebym tylko udało mi się. Mogę zapisać? Jest, mogę zapisać. Dziękuję ci Boże, ale nie.
Łach, możesz zapisać.
My wykorzystamy szybki zapis F6. Jej, dobra.
F6.
Mój drugi zapis.
A ja zabiłam szybko z gościa.
I skaczemy! Nie doskoczymy.
Ja nie mogę. Ja muszę, no nie pamiętam.
Wiedziałam, że nie doskoczę. Wiedziałam, że nie doskoczę. Co ja mam zrobić? Where? Where are you? A ja już wiem, już wiem, już wiem. Chyba już wiem. Już wiem, już wiem, już wiem.
Who are you?
Ja już wszystko wiem, ja już wiem. Ja już wykapuję, ja już wiem. Tak, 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 tak mam zrobić.
Jezu, ja nie chcę tego rozwiązywać. Ja pikole.
I teraz! Ale fajne było.
Rozwiązałam to! Ja chcę z tego wyjść. Jak ja mogę z tego wyjść?
I don't know. <laughs>
Ja pierdziu.
Jej! Dobra.
Ja chcę z tego wyjść.
Podejrzewam, że mam tutaj pójść.
Ale chamstwo.
Ale że co? Aha, że mam stąd? Jak mam stamtąd to?
Czy to było 2, 4, 0?
Chyba ich pogięło. A, chyba że tak o. Że zrobimy tam i teraz zrobimy tu. I że teraz trochę niżej. Że teraz, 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 czekaj, to jest pomarańczowy. Więc tam będzie niebieski. O, chyba dobrze, chyba dobrze.
I o nie, niedobrze. Niedobrze. Bardzo niedobrze. To jak? Jak? To głupie coś mi przeszkadza, no.
Dobra, no ja chcę z tego... No ja pierciu. Ja chcę z tego wyjść. Ja muszę to rozwiązać. Nie mogę z tego wyjść. Mimo że to już rozwiązałam, to muszę to jeszcze raz rozwiązać, bo niechcący w to wbiłam. I nie mogę z tego wyjść. Ironia, nie?
Ja myślę i nie udaje mi się to. Dobra, jeszcze raz pomyślę. Przecież jak tam przechodzę, to mi przechodzi i mi jest dupa. To jak mam zrobić, żeby tam... Masakra. Muszę jakoś zrobić tak, iż... Ponieważ... <laughs> Chyba wiem.
O, już wiem, jak to wygląda.
Ja chyba też wiem. <laughs> Czekaj, to jest niebieski, to będzie pomarańczowy?
To jest to coś tam, o.
Źle. Źle! Źle! Źle. Źle. Wszystko źle. Mi myszka wylatuje zaraz. Niebieski.
A mi nie.
No i znowu myszko głupia! Czekaj, ja myślę.
Szczury! Wiem, ty cały czas myślisz. Od myślenia głowa boli, nie słyszałaś?
A ja myślę. <laughs> Cicho, ja muszę teraz myśleć, czekaj.
Do powodzenia.
Miałam pomysł, już go nie mam. <laughs> Kurna chata!
Różnie bywa.
A nie, czekaj. A tutaj?
Ja czekam cały czas. Nie wiem na co, ale czekam.
Cicho, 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 cicho. Cicho, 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 cicho.
Dobra. No sorry, zleciał mi.
Czekaj, to jest pomarańczowy. No i znowu myszka mi wylatuje, kurna chata. Zapis. No. Tu jest niebieski, tam jest pomarańczowy, tu jest niebieski. Tu jest niebieski, tak? Tu jest niebieski, tam jest pomarańczowy, więc co? Tu jest pomarańczowy, więc z pomarańczowego, że tu jest pomarańczowy, muszę zrobić niebieski, no. Czyli niebieski. Czyli jest tam.
A to tutaj jest ten znak.
I teraz... Jump! Doskoczysz mi, prawda? Doskoczyłaś, dziękuję ci, skarbie. Tak, przeszłam, dziękuję ci też, F.
You two are going to love this big surprise. In fact, you might say you're going to love it to death.
Haha. F6, kocham cię, F6. I znowu error, errory. Jerry, masz errory same.
You'll love it until it kills you, till you're dead.
O, ja do góry tym razem, nie na dół.
<laughs> All right, I don't know whether you're picking up on what I'm saying there, but
Do góry! Czy ty mnie tam w ogóle jesteś?
Jestem, ale patrzę, co obiekt 16 nam gada w prawdzie.
A. Mówi, że cię kocha. <laughs>
Jestem z nią w łóżku, ona płacze, gdy ją pieprzę.
<laughs>
<laughs> Przemawiam na forum, nikt mnie nie słucha. Jestem w lesie na... Czekaj, co tam? No czekaj, no mów, na polowaniu. Księżyc widzę księżyc.
O Jezusie, Mike XD!
No widzisz, co on tam gada za jakieś głupoty?
Sorry, sorry, my fault.
Tak, dziękuję
Butterfingers.
Jestem tutaj, muszę tu zostać, aż zrozumieć.
ci, że mnie oblałeś.
Carry on.
Posłuchaj, my asasyni musimy chronić ludzkość. Zawsze chroniliśmy.
Co za wredny jesteś, Jerry!
I coś tam dalej gada, ale nie mogę.
Jak mogłeś mnie oblać?
Ludzkość od samego początku.
Cicho! On mnie oblał, kurna,
Dobra.
Only three more chambers to your big surprise.
białą szóstą, kurna.
Ja się boję, co on tutaj da.
I znowu wieżyczki.
Zaraz to zostanie, gdy dwa światy w jeden się złączyły.
Cicho!
Patrzcie, to asasyni niech... O Jezusie.
O, dziękuję. Dziękuję.
Nie to.
Cicho.
To to.
Słyszę cię.
Może to to.
<gasps>
O mój Boże. O, to będzie na pewno.
Niebieski. Gdzie jest guzik? Tu jest guzik. Ten guzik co daje?
Oj, źle.
To daje.
Może...
Aha.
Może to wywalimy.
Proszę cię. Ja już zwariuję zaraz.
Ja też.
Guzik. Guzik.
Z tą prawdą. Za dużo tej prawdy.
Nie wiem, co daje. A ja chyba już wiem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O Jezus.